Witam, witam, niebieski kolor z przodu. Tak, tak, to był silnik reduktora. Nasmarowałem tam wszystko tym smarem, pokręciłem. Do składania nie pasuje. <laughs> No bo jak sobie pokręciłem, to zmieniłem, tam jest jeden taki szerszy wpust i jak sobie już pokręciłem tymi układem planetarnym, mam trochę inny, bo tam taki fajny kanał jest Carguy, on o Touaregu dużo mówił. Ale już nie słychać, taki, on tak jeździł, wiecie, jakbyś, jakby cały czas po hopce. Tak podskakiwał góra dół, takie były objawy i nie szło skręcać, jakby ten reduktor po prostu był, jak skręcaliśmy, nie, no to tak jakbyś, jakbyście mieli blokadę załączoną w traktorze. O, taki był objaw. Gaz! No. Mała przejażdżka, no i jadę do domu. Myślę gdzieś tutaj tak, żeby w razie czego coś by się stało, to żeby jakąś lawetą podjechać. Pozdrawiam Was serdecznie.